Pozwól, że opowiem ci historię. Cześć, tu mistrz gry Tomek, a to jest trzynasta część prezentacji kampanii do D and D Night's Dark Terror pod tytułem Wieża Golthara. Poprzednią dwunastą częścią była Wilcza Nora. Tekst zawiera spoilery, więc słuchaj go uważnie do cholery. Bohaterowie dzięki mapie, którą sporządził dla nich król centaurów, wiedzą już, gdzie znajduje się tajemnicza Zitaka, osada Hatakan. Tam bowiem znajduje się uprowadzony przez, w sumie teraz już trzeba powiedzieć, kajdaniarzy, ich pierwotny zleceniodawca Stefan. Zitaka znajduje się na lewym brzegu, patrząc na mapę, rzeki Woda. Teren tam to niezliczone jary, które tną niewysokie wzgórza. Być może to skutek erozji, być może to są starorzecza rzeki Woda, nie ma to znaczenia. Teren ten jest również patrolowany przez łowców niewolników rozsyłanych z Zitaki przez kajdaniarzy. Sama Zitaka to niewielka, może w czasach swojej świetności licząca kilkaset dusz, osada górnicza ludu Hatakan. No ale to było kilka mileniów temu. Od tej pory wszystko to zostało totalnie zrujnowane, przysypane, jak widać na ilustracjach, i nikt już nawet nie pamięta, że to należało do Hatakan. Nikt oprócz Golthara i w tym momencie bohaterów graczy. W ruinach można spotkać yy, trochę hobgoblinów z klanu Żółte Kły, Yellow Fang, tych, którzy, jak pamiętamy, noszą srebrne obroże. Natomiast kwatera główna gangu znajduje się w wieży. Tam kwaterują hobgoblini i przede wszystkim łapacze niewolników, yy, kajdaniarze. No i last but not least Golthar. Tam również można spodziewać się znaleźć Stefana. Hobgoblini są z klanu Krwawe Łby, czyli Bloodhead. Jak widać na ekranie, zarówno samą Dolinę Hataki, jak i można przemierzać zarówno po szczytach skarp, jak i po dnach jarów i analogicznie można dostać się do wieży. Można tam wejść po prostu z dna jaru głównymi drzwiami, nie koniecznie głównymi, są też inne, a można wejść ze skarpy od razu na wyższe piętro. Należy tylko pamiętać, że szczyty skarp są patrolowane przez nietoperze, zaś dno jarów patrolują oczywiście goblini. Wieża wzniesiona jest, można powiedzieć, wkomponowana w zbocze jaru i wzniesiona na szczycie budynku o kształcie litery L na połączeniu laseczek. Z tym, że jednego skrzydła tego L nie widać na planach, ponieważ jest ono wkopane w skarpę. Jako się rzekło, można tam wejść wrotami z dna jaru, z tym, że wtedy, jak widać na tym miejscu oznaczonym jako plac, stoją hobgoblini na warcie, a można także bezpośrednio ze skarp przez strzelnicę, co będę omawiał przy konkretnych pomieszczeniach. Nie można również wykluczyć, że bohaterowie na obecnych poziomach, to będzie piąty lub szósty, użyją czarów takich jak na przykład lot i wówczas dostaną się do wieży od góry. W oryginale przygody, wstyd to przyznać, ale autorzy posunęli się do haniebnego railroadingu, choć pamiętajmy, że to pojęcie jeszcze nie istniało w osiemdziesiątym szóstym roku. Mianowicie stwierdzili, że tak nie wolno, bo tam napadną ich wtedy nietoperze, oj, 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 jak to będzie strasznie. No pozwoliłem to sobie zmienić, czyli po prostu nietoperze nietoperzami, natomiast w strzelnicach, czyli w oknach są glify strażnicze. Nie dość, że te okna są za wąskie, żeby przeszła jakaś postać, to jeszcze są tam umieszczone czary glif strażniczy i alarm, tak aby utrudnić wejście. Czy to wejście jest niemożliwe? Jest cały czas możliwe. I co więcej, uważam, że nic strasznego się nie stanie, jeśli bohaterowie zaczną eksplorację tej wieży od góry, od środka lub od jakiegokolwiek wybranego przez siebie miejsca. No, ale tutaj muszę omawiać to w jakiejś kolejności, bo inaczej będzie totalny chaos, więc po prostu polecę po kolei od dna jaru. Zanim zacznę omawiać mm, pomieszczenia, jedna uwaga ogólna. Jeśli bohaterowie wdają się w walkę, czy to z hobgoblińskimi wartownikami przy drzwiach głównych, czy gdzieś w środku wieży, ale mówię o takich walkach, które powodują duży hałas. Wówczas ściągają na siebie atak goblinów z osady Hataka. To jest około dwudziestu goblinów z wodzem na czele i tresowanymi skunksami. Ok, przechodzimy do omawiania wieży. Jak widać X cztery, parter, plac, warta, hobgoblini. X pięć to jest sień. Tutaj są prycze tych wartowników, którzy stoją na placu. Dalej mamy, no właśnie, mamy dalej jest X osiem. X osiem to jest parter. Znajduje się tutaj hol z fontanną, która jest zasypana i tutaj taki naprawdę fajny smaczek. Jeśli komuś się będzie chciało pokopać w tym śmieciu, w tym gruzie, który zakopo-, którym zakopano, zasypano fontannę, wówczas odkryje dziesięć sztabek złota. W pomieszczeniu znajdują się dwa posągi hienoludzi, te oznaczone gwiazdkami, a za kurtynami, oznaczone tymi falkami, znajdują się, przynajmniej dopóki nic ich stamtąd nie wywabi, nadkról hobgoblinów, czyli Wlak, Cały ten mistrz ceremonii i jego zimowy wilk, na którym on jeździ, który jest jego bodyguardem i przyjacielem. Oznaczeni są pieskiem i tarczką. Up to są schody na górę, zresztą to widać, bo to jest opisane. I teraz tak, są też boczne skrzydła tego budynku oznaczone X sześć i X siedem. X sześć to jest krypta, ona już została splądrowana i znajdują się tam dwa galeto-, galaretowate sześciany po polsku, czyli gelatinous cube, po angielsku dwa potwory. Ogólnie coś takiego bym uznał za głupie, takie po prostu mnożenie potworów dla mnożenia, ale to nie są przypadkowe sześciany, <laughs> mianowicie to są te sześciany, które przyzwał Golthar w jakichś tam sobie wiadomych celach i które mu zniszczyły pierwszy posiadany przez niego gobelin mapę do zapomnianej doliny. Tutaj taka uwaga jest, y, napisana w nawiasie, że na dach X sześć można przejść ze szczytu skary, skarpy Jaru. X siedem analogicznie, tutaj też na dach można wejść bezpośrednio ze skarpy Jaru, a już z tego dachu dalej można przechodzić do X dziewięć. Ale zanim dojdziemy do X dziewięć, to jeszcze zajmijmy się X siedem. To jest archiwum. Napisałem tutaj na planie ksiąg parafialnych. Oczywiście no to jest takie uproszczenie, to są jakieś zapisy, metryki chrztu, urodzin, ślubów, pogrzebów, hatakan sprzed mileniów. Niby nic ciekawego, ale jeśli ktoś poświęci na to ileś tam miesięcy studiów, to może wyciągnąć z tego kawał solidnej wiedzy o tej zaginionej rasie. No ale to oczywiście wszystko jest zniszczone, zdegradowane, zdewastowane, regały są połamane i oblepione pajęczynami. Dlaczego? Bo znajduje się tutaj leże dwóch gigapająków, które uwiły sobie tutaj gniazdo, więc mają nawet małe. Niegroźne, ale jednak. Ok. Przechodzimy na piętro pierwsze do pomieszczenia X dziewięć. Tutaj znajdują się koszary kajdaniarzy. Napisane jest w nawiasie nieobecni, bowiem bardzo prawdopodobne, że oni po prostu wyjechali na ten patrol do jarów wokół Zitaki i bohaterowie już się z nimi rozprawili, albo po prostu ich nie ma. W pomieszczeniu jest osiem łóżek, srebrne kajdany na ścianie, to oczywiście jest symbol gildii kajdaniarzy, czyli dlatego to jest tak eksponowane. No i znajduje się także skrzynia z ekwipunkiem porwanych. Porwanych, więc także Stefana. Tu można ładny lucik znaleźć. I tak jak napisałem w nawiasie, można tu wejść przez strzelnicę z dachów X sześć i X siedem. Ok, widzę, że wybiło już dziewięć minut, więc muszę przerwać i podzielić ten odcinek na dwie części. Nie widzę problemu. W takim razie na dziś to wszystko. Następnym odcinkiem będzie Wieża Golthara dwa. Dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam do pozostałych materiałów. Cześć!